Dobra, lecimy, Wojtek, z nimi, z tymi kasztanami.
No właśnie, siema.
Pierwszy filmik z kamerką ogólnie taki testowy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jest close, jest close, ziomek. Nie wiem, czy nie jest tutaj za boksem. Nie.
Idziemy przez ich spawna?
Nie wiem w sumie, co my robimy. Oni są jak coś. Radę? Oj.
Kurde, mało, mało ma, mało ma.
Wiem, że to jest. Oni będą A siedzieć, wiesz? Oni nie idą tutaj. Ej, znowu jakoś tak ryj otworzyłem, chyba to będzie dziwnie wyglądać na kamerce. Tu jest czysto.
Gdzie oni są?
Nie wiem. Pewnie w sajcie gdzieś. Jest! Nie.
Znalazłem jednego delikwenta. Ty też.
Nice, nice. Brawo Wojtek, brawo Wojtek, brawo Wojtek.
Popatrzył się w dół, zaczął w ogóle się kręcić w miejscu, patrząc się w dół. On chyba cheatuje.
Wak nie działa tak, jak powinien chyba trochę.
Minus 500, bo to anty walnął.
Za boksem.
Ta, i u góry jeszcze.
Było blisko, Wojtek, prawie daliśmy im radę. Ej, zróbmy tak dla odmiany, zrób hałas tam u góry, ja pójdę dołem, może ich zaskoczę.
Ale żem wabika walnął? O!
Wabika to mogłeś pod siebie go rzucić, wiesz? Tylko tak, żeby nie wymógł ci. Tylko spróbuj nie zginąć, dobra? Okej.
Kurde. No, dostał strzała w głowę, dostał strzała w głowę ze snajperki.
To git, to git. Bo wydawało mi się, że... Ej, ale co on tu robi? Jak on się tutaj znalazł w ogóle?
Schował się i czekał.
Niezły zawodnik, niezły zawodnik.
A ty nie spojrzałeś.
Po prostu gramy razem, musimy grać razem i tyle, bo to słaba taktyka. Myślę, że Negev będzie dobry w tej sytuacji. Ale nie, ale nie.
Mega?
Nie, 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 nie. Tak zagram albo czekaj, coś kupię jeszcze. Albo Galier zagram, Galier, Galier. Smoku, smoku. No tutaj. Po prawej, po prawej. Żartowałem.
A żarcik?
Ale to będzie się słychać, jak zeskoczysz ty.
Kosmonauci.
Cassie.
No. Ty. Nie śmiej się ze mną.
On będzie tu skampiony, może wsadź. Wsadź. Było bardzo blisko.
Co?
Patrz, tutaj jest gościu.
Jeden.
O, Ryniek, tam jest. Coś rzucił smoka.
Gdzie?
Gdzieś tam.
Ej, jest tam, jest tam, chodź pomóż mi.
No.
Gramy razem, gramy razem. City jest. Jak będzie tam. Nie ma go tam.
Nie ma go. Schował się.
Tam widzę go, widzę go, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, no.
Nice, nice.
Nie wiem,
Neg. Nie mogę, jak... Dobra, oni mnie taki... Jak oni grają, no co to jest? Płakać mi się chce.
Snajperka. Wojtek, ale nic się nie stało.
Ja
Słuchaj, chłopaku, nic się nie stało, nic się nie stało. Sobie poradzimy ze wszystkim. Musimy po prostu. 6-2 to jest wynik, to jak najbardziej można zrobić, słuchaj. Mamy przeciwniki, co jest anime dziewczynka i Dexter Morgan, słuchaj. Nie jest wyzwanie. Idą, idą tu, idą tu.
Ja się skampiłem, tak, żeby ich zaskoczyć. A to on pobiegł?
Podjechali pewnie, no. Są tu. Wojtek tam sam.
No nie no. No 12 ammo, no to ja nic nie mogę zrobić. Ile ty zadałeś temu Dexterowi?
35.
A, 57.
Dobrze było, dobrze było. Czekaj, ja kupię w sumie nowe, kupię nowe. Oni tutaj będą jechać. Popatrz, skampię się w ten sposób, oni się będą nie spodziewać, to nie jest problem. Chyba wejdę tutaj? Nie, nie wejdę tutaj. Patrz, patrz, oni nie wiedzą, co się dzieje. Ty jesteś site? O kurde, bo to my nie gramy razem, widzę.
No. Nice. Idę do ciebie.
Pomóż.
Na głośkę.
Nie, nie musisz.
A.
Nie musisz.
To mieli?
Mag dziesiątkę i galierkę.
O. No nie, nie wziąłem Gaję. Ja dostałem gościu DHL-a na bombę.
Dobra, jestem, jestem.
Że co, że ona się od granata?
Kurde, XM-ka ma, nie zbliżaj się do niego.
Wiem. Nice, nice.
Robimy z tego 6-7.
No, bez kitu.
6.
Ej, kurde, nie ma.
Nie, są tu.
Gdzie? Brawo.
Kurde, prawie, prawie dostał trochę.
Brawo.
Co on Negewa gra znowu? To był.
Nie.
Mag 10.
Mak. To...
Ty, on mi w ogóle z tej... Też prawie zabił, no to za dużo.
On cię ze zwiertarki.
Ale on mi w ogóle heada chyba sprzedał z tej Mag 10, czy nie?
No.
Czy to ja mu sprzedałem, tak mi się wydaje.
Nie wiem, a ja odkurzacza.
Nie no, nie no, no chociaż, nie no, masz galilkę.
No odkurzacz, no nie, odkurzacz.
Dobra, Wojtek, gram górnego i zacznę go.
Idą w górę.
Aha, dało się spektatować osoby, ale już chyba od jakiegoś roku nie da się, bo serwery cały czas są przeciążone i chcieli, żeby
Chyba idą w górę, coś tam słyszałem.
lepiej było.
Nie ma tu nikogo, nie ma tu nikogo, ja teraz nie mogę.
Dajcie ktoś time'a.
Idę drabiną, idę drabiną, idę drabiną, coś nowego.
Są u mnie, są u mnie.
Idę drabiną, coś nowego.
Osoba, która może grać z Negewa, to Łukasz.
Jak można z Negewa grać?
Przeładuj, przeładuj. Po lewej.
Daj Wojtek ekran.
Wiem, słyszałem. Kurwa, smok. Nie róbcie tak, jeśli ktoś ogląda ten film, tak nie róbcie.
Zrobię tak.
Idą do mnie.
Idę ci pomóc.
Negev, no nie mogę!
Wojtek, Wojtek, Wojtek.
Mi się nie chce, no. Oni grają Negewy, no.
Patrz co on robi, patrz co on robi. Ja się ognia nie boję. A ja nie mam zestawu.
Ja miałem. Idzie do ciebie.
Pan niech ma Silvera piątkę.
Tyle by było. Tyle by było, tyle by było.